Oh, you gotta get them that hot tour and spit on that thing. You get me? <laughs> Oh, this is so funny.
Kurde, ja się produkuję, mikrofon włączony. Zapomniałem o podstawowej rzeczy. No nic. Myślałem, że kliknąłem, jak wróciłem. No nic. To będzie filmik do zedytowania. Dobra, tam jest wyjazd z miasta. Jak spojrzymy na mapę, tu się miasto kończy. No teraz okej, no tam. Dzięki, że powiedziałeś. No ma wejście. Tamtędy wejdziemy. Altmalm.
Mówiłem, do handlarza, misja. Kurwa, tędy. I do bazy się zrzucić. Oraz, że
You think you're pretty smart now, don't you?
ostre kije, wytrychy, klej.
Here's your pay, Einstein.
Ale to są dzidy. Kurwa.
Let's get this over with.
A czemu ja chcę przejść towar? A to bym ci sprzedał, wiesz, ziomek? Antybiotyk, odporność na jakieś choroby, weź mi z tym wyjść. Nie chcesz tego? Nie, ja też nie. Nawodź roślina, a to ci nie dam. Nie, to jest ten, sadzonka, to bierz. Tego ci jeszcze nie dam, tego ci nie sprzedam. Żelazny bełt, amunicja. Nie, masz kukurydza. Nie ma nic ciekawego właśnie.
No refund. Deal's done.
Misja, misja.
Now beat it, fucker.
Pozbądź się zombie, transport, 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 kilometr.
Well, come to think, what are you standing there for? Don't you have work to do?
Tam masz? Ja pierdzielę. Fa. Wcale się nie wystraszyłem. Co, że pokazuje HP? Na grupce wysłałem Ozor. Musisz tam coś, pewną rzecz zrobić w konsoli. No tam jest cała instrukcja. To nie jest modyfikacja, ale już jest fajnie, nie? Nie mam amunicji więcej, nie. Dobra, weź to daj tu. Ogólnie weź wszystko i sobie przyrządzimy obiadek może. Co możemy zrobić? O, jest potrawka z mięsem, proszę. I herbata znowu ci jedna i tych w chuj. Dobrze, dziękuję. Ile czasu potrzeba? 22... 30, pół godziny. 22, no pół godziny starczy. Dobra, kawusie sobie wezmę tutaj. Resztę wyrzuć. O, ja mam tyle tych różnych pierdół. Kawę wezmę, a to zeżryj. To tylko 5 daje. Racja jagnięciny. I to.
A zeżryj jeszcze to. A nie miałem tylko chlebka? Nie, dobra. Misja. Jakaś bzdrynga idzie. I chuj, całe życie jakie sobie odnowiłem, zaraz stracę na jednej grubej zombie. Poszło mi. Dobra, jest na żarty prawie napity. Czemu jesteś napity na maksa? I teraz się powinno życie odnawiać. Tu skorzystamy z kawusi i biegniemy. Dostałem w końcu punkt. Dostałem. I daj mi jedno łucznictwo. Ja muszę więcej damage'u robić, bo to... Żubr? No tak, żubr. Duński tuborg. Żubr chciałbym. Niestety moje jeszcze się robi i niestety muszę się ratować kupnym. Sumowisko. Mam tędyk. O. Nie, nie wysadziło ściany. A to policyjka jest. Aha. O, to robiłem. Tu kiedyś bazę miałem. Tu się po prostu człowiek zabudowuje, jest zajebiście dużo miejsca. I pieska mają. Nie chcę się z nim spotkać. W śmieciach pierdoły. Pierdoły. Coś. O Jezus Maria. Joe, odpuść! A mówiłem, żeby odpuścił.
Dobra, pistoletowe coś. Gdzie jest to? No ser... Nieważne. Co ja mam? Odzyskaj zapasy. No mnie, co mnie tak daleko rzuca, skoro tu jest miasto? Dobra. Pistolet rurowy, trójeczka. Nie gadaj, że to gdzieś jeszcze za górą. No nic, tu zrobimy pauzę w nagrywaniu, aż tam dotrę. No i zapomniałem odpauzować nagrywanie. No nic. Robimy miejscóweczkę. Na razie dwa zombiaki zrobione. Mogę w to strzelić, bo tam, o, jest. Obok. No. Te one nas tak losowo lecą? No. Ej, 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 spokojnie. Spokojnie. Chmiel niepotrzebny. Coś tu ukrywałaś? Nie. Aha! Znalazłem. No bo tam z kibelka chce wyjść. Ale nie tędy, ziomek. Stevie? Dostał? O, rękę mu uciąłem. Dobrze, śmieci. Na razie będę chodził śmieci zbierał. Też. W sensie, o. Na to jest misja.
Piaseczek. Pyk, pyk. Siekiereczka. Pyk, pyk, pyk. To jest drewno, nie? Dobra, to jest papier. A to lewituje w powietrzu. Metal. Opony, polimer. Wiadomo. Dobra. Idziemy do góry. Coś, coś, coś. Nie, dobra jest. Glina. Warto te palety rozbijać. Ła! Dał mi klapsa. No i na końcówce łeb mu ucina. No nie, to od razu ma ucinać. Wiecie? Ja od tej strony. Nie! Kurde, dobrze jest. O kurde. Aj, dupa. Dupa. Jeszcze zapasy trzeba odzyskać. Dobra. O, nie! Ła, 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 ła. Kurwa. Nie! Zostawcie mnie! O. Kurde, jestem tak przeciążony. No nie ucieknę nim. Tam jeszcze jednej książki nie wziąłem chyba. Dawaj, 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 dawaj.
Chyba ich odpuszczę i do bazy zacznę iść. No i ile to masz życia? Dobra, w dupie z nimi. Lecimy. Kilometr trzeba iść. A tą drogą pójdę. No nie, tu kolejny jakiś koczkodan. A ja mam tego. Dobra, to mi zejdzie, ale... Jakaś maść, coś? Nie mam nic. Ty złamanie. To gips by się przydał. Spadaj, kurwa. Wypierdalaj. Zginie, nie? Tak. Pięknie. Dobra. Czy to się będzie zwiększać złamanie? Nie, nie zwiększa się, dobrze. Ale też nie maleje. No ale nie mam nic, żeby się uleczyć, nie? Nie. Udźwig +1, no ale to wolę sprzedać. Garnek, papier, rurki. Nie wiem, kawy się napij. Zawsze będzie. No i biegniemy. Jajka mógłbym jeszcze pozbierać i je jeść, ale szkoda ich jeść. Tu jest, jak to się nazywa? Karawan. Karuzel? Karuzela? Oj! Imprezowiczka!
Oj, za szybka. Dobra. I dobić. I spierdalamy. Jest punkcik, który damy w głębokie nacięcie. Nie mogę rewolwerowiec, nie mogę łucznictwo albo tornado. Uderzenia. Daj łucznictwo, kurwa. Ile mam punktów? Dobra. Nie skacz. O, zbierz drewno zostało wykonane. Ale szybko nóżkami. Trup, trup, trup. Aha, i teraz mi się naświetlenie. Czekajcie, gdzie? Tu jest ok, tu jest słabo, czyli to bardziej do góry. O. Zaraz poprawię tę kamerę. Coś jeszcze chciałem tu zrobić u niego? Nie. Biegnij. Tup, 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 po śniegu. Prosto do handlarza. Oddać misję. Dobra. Przeszukaj, ale... No ziemniaczki. Kurwa zombiak. Chyba 204. Ja mu zadam za nic. Dała! Pierdolę. Nie, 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 nie. A nóż mogę lepszy zrobić, nie? Kościany nóż wytwórz.
Hello there.
Jezus Maria, słucham, co to weszło. Hello, hello. Pedro, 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 Pedro. Zorek jeszcze jeden dzień i piąteczek z Anoxim.
Dobra, mam miejsce na jakieś pierdoły.
What?
Siema.
Everything's for sale. Even doing.
O, serio.
Fine, take a fucking look.
To ci sprzedam. To ci sprzedam. Piąte, że ja to sobotę czekam. W sobotę? A, ty to tak. Mam jeszcze tulamura, wiesz? No, weź to sprzedaj. Także tulamurek będzie dokończony. Coś jeszcze mu oddać? Nie. Części pałki. Ja tego nie potrzebuję, bo ja zbieram części stalowej włóczni, też nie potrzebuję.
All that gawking at goods and that's all you buy?
Ej, misia! Ej!
Let's make a pack. Good luck.
Ja pierdzielę, ten zawsze gdzieś w pizdu.
You may regret this.
Do czego będzie? No w CS-a będziemy chyba pykać, nie? Tu lamorek z kulką. Kurwa, te drzwi są zajebiste, nie? Tu się jeszcze nie zrobiło. Dawaj, żryj to. Czyli jest ze smakiem, oczywiście. Wypierdol tu ten, tu ten. To. Tu dorzuć to. Amunicję trzymamy. Dobra, jest git. Złamanie. Czy ty chcesz się zagipsować? Nie. Czy ty chcesz... Szyna była? Nie, to było. Nie mam szyny? Szyna. Czy ja mogę robić szynę? Kawałek drewna, a to pomoże na złamanie? 4 minuty to on się wyzdrowieje. Teraz zeżarłem dobrze. No, tu jest żarełka. Ile? Nie, jeszcze 7 minut. No dobra, się zgadza. Ma się by się napił czegoś. Dobra. Weź bruk. Drewna też weźmiemy. No właśnie nie, gips, zobacz. Użyj. Nie możesz teraz tego użyć. Czy ja mam zwichnięte? Czekaj. Skręcona, a to tylko ten, aloes, nie? Dobra. To ja dam radę, zaraz będzie zdrowy.
Czyli to znaczy, czy mój aloes już się zrobił i roślina, dobra, ścinamy. Hyc, hyc. Jedno nasiono tylko, no trudno. Ale już mamy do apteczków. 4 apteczki można zrobić chyba. Zaraz noc nastanie. Potrzebujemy bandaże i... Nie, krem, przepisy, krem aloesowy. Aha, akurat jeden. No dobrze. O Jezu, to jeszcze się tyle będzie robiło. Dobra. Tak zrobimy. Idę budować tam dalej bazę, bazę, bazę. Czy ja dostałem jakiś punkt? Nie mam, okej. Rób bandaż. Jakiś kamień na sobie? Nie mam. Trzeba się zabezpieczyć. Na przykład stąd. A tu będzie z węglem. Na razie nie pukamy. A tutaj zrobimy. No na razie będzie budowana baza. Także można zakończyć w tym momencie.